Srebrne Inwestycje.
Witam Państwa serdecznie w kolejnym odcinku na kanale. Drodzy Państwo, mój zbiór srebrnych monet obiegowych rozszerzył się w ostatnim czasie o kilka pozycji, które chciałbym Państwu dzisiaj zaprezentować. Zaczniemy sobie od naprawdę przepięknej francuskiej monety, pięciofrankówki, tak zwanej siewczyni. Moneta naprawdę w mojej opinii przepiękna. Awers tej monety jest odwrócony o sto osiemdziesiąt stopni, a więc odwraca się je inaczej niż nasze monety. Na rewersie widnieje nominał oczywiście pięciu franków, jak i gałązka oliwna, kłosy oraz liście dębu. Widnieje również y, inskrypcja zarówno na rewersie, jak i, drodzy Państwo, na rancie tej monety. Nie wiem, czy będzie to y, tutaj widoczne. Postaram się Wam wrzucić dodatkowe zdjęcie poglądowe. Mówi on bractwo, równość oraz wolność. Drodzy Państwo, moneta, jak tutaj widzicie, dwunastogramowa o próbie osiemset trzydzieści pięć, co daje nam dziesięć gram czystego srebra. Moneta dość popularna w całej Europie. W tym samym roku, tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym, wybito ją w prawie pięćdziesięciu czterech milionach sztuk, także moneta dość popularna, można ją zakupić naprawdę w fajnej cenie jako junk silver. Kolejną monetą jest jednofrankówka, czyli w zasadzie młodsza siostra pięciofrankówki. Jeśli chodzi o awers, design dokładnie ten sam. Podpis autora mamy na dole tej monety. Tym razem już rant ząbkowany, tradycyjny, nie z inskrypcją jak w przypadku pięciofrankówki. Na rewersie z kolei zmienia nam się nominał na jednego franka oraz y, widnieje tutaj jedynie gałązka oliwna bez tych listków dębu i kłosów. Kolejną monetą jest jedna korona y, austro-węgierska. Na awersie widzimy podobiznę Franciszka Józefa pierwszego. Postać, myślę, wszystkim zbieraczom, inwestorom w metale znana, gdyż jest to ten sam władca, który widnieje między innymi na dukacie austriackim, czy to na jednym, czy to na czworaku. Także w zasadzie najbardziej popularnej, przynajmniej w Europie, cząstkowej monecie złotej. Na rewersie tej monety widnieje nominał jednej korony wraz z datą. Waga takiej monety to pięć gram, wykonana w próbie osiemset trzydzieści pięć, czyli dokładnie tak samo jak jednofrankówka.
Dalej przechodzimy do prawdopodobnie najbardziej znanej srebrnej monety polskiego P R L u, a więc mapki trzydziestolecie P R L. Dlaczego najbardziej znanej? Ano dlatego, że wybito ją w ponad trzynastu milionach sztuk, co jak na srebrną monetę polską jest ogromnym wynikiem. Sporo z tych monet się zachowało. Dlaczego? Dlatego, że była to moneta dość pospolita. Dodawano ją jako dodatek do pensji. Powiedziano wtedy Polakom: macie tutaj srebro w monetach, chowajcie je do skarpety, chowajcie do słoików, do szkatułek, bo kiedyś za to wasze wnuki kupią sobie Mercedesa. No może Mercedesa za taką monetę, drodzy Państwo, nie kupicie, no ale jest to ciekawy kawałek historii. Zachęcam z całą pewnością wszystkich, żeby popytać rodziców, dziadków, czy gdzieś może na strychu, czy w piwnicy nie zachowała się taka szkatułka ze starymi monetami z P R L u. Jeśli takową znajdziecie, to istnieje spora szansa, że znajdziecie tam również takie oto sreberko. Warto wspomnieć, że moneta była też bita stemplem lustrzanym, jednak ta jest bardzo rzadka, bo wybito ich, jak podaje Fischer, jedynie sześć tysięcy sztuk. Była też próba bicia tej monety w niklu i w miedzioniklu z nominałem dwudziestu złotych. Jeśli chodzi o nikiel, to takich próbnych monet wybito pięćset sztuk, a jeśli chodzi o miedzionikiel, to wybito ich jedynie dwadzieścia, także to już są kolekcjonerskie rarytasy. Kolejną i ostatnią już na dzisiaj monetą jest moneta z wizerunkiem Jana Pawła drugiego. Tak samo jak w przypadku mapki, to jest czternaście i pół grama, próby sześćset dwadzieścia pięć, co daje nam dziewięć gram czystego srebra. Ja tutaj mam jedną z dwóch bardziej popularnych monet, jeśli chodzi o roczniki, jednak tą mniej popularną, bo jest to rok osiemdziesiąty drugi, w którym wybito, drodzy Państwo, osiemset trzy tysiące sto sztuk. Takich monet już rok później wybito ich ponad półtora miliona. To była moneta z całą pewnością przełomowa i bardzo ważna dla Polaków. To było dla nich naprawdę coś, żeby otrzymać monetę z wizerunkiem papieża, który przecież nie był wygodny dla komunistów. Wspierał Polaków w walce z komunistami. Tak więc ta moneta w wielu przypadkach zachowała się nawet lepiej niż mapka, bo też ludzie wiedzieli, że jest srebrna, też chcieli ją zachować dla kolejnych następnych pokoleń. No ale jakoś tak w mentalności Polaków o tę monetę z papieżem często dbano lepiej niż o mapkę.
To już wszystko w dzisiejszym odcinku, drodzy Państwo. Dziękuję Wam za oglądanie. Wiem, że pierwsza, y, pierwszy film z serii y, przedstawiania właśnie zakupów monet bardzo Wam się spodobał. Tak więc zachęcam do reagowania pod filmem, zostawiania komentarzy. Wiem, że każdy to mówi, ale uwierzcie, naprawdę pomagają one w łapaniu zasięgów, jak i dają motywację do nagrywania kolejnych filmów. Czekam również na uwagi, propozycje w komentarzach. Dziękuję, do zobaczenia w kolejnym filmie.